Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Mateusz Kaniowski, witaj.
Witam serdecznie.
E, skąd zmiana federacji, jeśli chodzi o prowadzenie konferencji? Skąd taka decyzja?
Zmiana?
Jeśli chodzi o prowadzenie, bo tam wchodziłeś do oktagonu, przeprowadzałeś wywiady, komentowałeś, e, no i teraz jesteś też w High League, będziesz to łączył, czy...
Łączył. Właśnie dlatego zaznaczyłem, że zmiana, bo już o tym kilka razy mówiliśmy.
Mhm.
Boxdel też o tym mówił. Yy, tak, ja rozmawiałem z Fame'em o tym wszystkim. Nie łączyła nas żadna umowa taka, że muszę być tylko i wyłącznie w jednej federacji. Mieliśmy to przegadane. No i zanim poszedłem do High League'u, oczywiście też wykonałem taki telefon kulturalny, żeby powiedzieć, że będzie taka sytuacja, żeby nikt się nie zaskoczył i nie wiedział z internetu. No i wszystko poszło w tę stronę, że okej, każdy to rozumie, więc y, najprawdopodobniej y, będę komentował następną galę i będę być może robił wywiady w oktagonie, bo to właśnie zależało od, od gali, tak jakby.
Nie byli, nie było im troszeczkę przykro, jak przyszedłeś do nich z taką informacją?
Szczerze, wiesz co, nie odczułem tego w ogóle. Właśnie bardzo miło zostałem w ten sposób potraktowany. Pracujemy długo, ten rynek jest coraz większy, nie ma co ukrywać. I tak jeżdżę po wszystkich galach. Czy to cokolwiek zmienia Fame'owi? Tak całkowicie szczerze. No, tak naprawdę i tak. Jest, robię wywiady w każdej gali. To, że poprowadzę gdzieś konferencję, słuchaj, no są pewne oferty, przy których się nie odmawia i tej oferty w moim odczuciu nie odmówiłby nikt w Polsce, więc czemu ja miałbym sobie nie zarobić, nie spróbować czegoś nowego, skoro to nic nie zabiera Fame'owi i ja dalej będę dla nich wykonywał dokładnie tę samą robotę?
Właśnie a propos ofert, bo to o tym też mówi się od dawna. Czy ty myślisz w ogóle, żeby kiedyś stoczyć walkę w oktagonie?
Nie chciałbym, bo uważam, że jeżeli zawalczę raz, to, to całe moje dziennikarstwo może w jakiś sposób prysnąć. Nie po to się tyle lat edukowałem i z tego zarabiam i na tym bazuję no, całą swoją przyszłość i na tym się wszystko wybudowało, żebym teraz wychodził do oktagonu, bo tak, wywiadu wtedy nie zrobię, nie popracuję.
Z samym sobą.
<laughs> To byłoby strasznie narcystyczne. Yy, nie chciałbym tego. Myślę, że będę unikał tego. Wiadomo, że jeżeli ktoś przyjdzie i nawet osobie, która powiedziałaby, że nigdy nie zawalczy, a jednak miała jakieś yy, coś wspólnego z sportami walki, ktoś ci powie, że ci wyciąga takie pieniądze na, na stół, że wiesz, że nie zarobisz ich przez całe życie, no to każdy by to raczej wziął, ale nie chciałbym bardzo tego i myślę, że będę się wstrzymywał i raczej tego nie dojdzie.
Jak najdłużej.
Tak.
Okej. Teraz chcę poruszyć taki temat, który może dla ciebie będzie nieprzyjemny, czy na pewno będzie, nie wiem, czy chcesz o nim mówić, o, o tym, co zaszło niedawno z tobą, jeśli chodzi o twoje zdrowie, to taka nieprzyjemna sytuacja, ale chcę o tym wspomnieć, ponieważ nam też ostatnio grożono i chcę właśnie poruszyć ten temat, jeśli chodzi o dziennikarstwo w, w, na Freak Fightach, no bo tego to nie było poruszane, jeśli chodzi o, o dziennikarzy w, w internecie, w internecie.
Już ci odpowiadam, stary. To nie ma nic zupełnie wspólnego z żadnym grożeniem, z żadnymi y, awanturami, z żadnymi konfliktami. Y, temat jest mocno nieprzyjemny i ja po prostu nie mogę o nim mówić więcej. Powiedziałem tylko tyle, ile mogłem na live'ie.
Ciężko jest w ogóle mi mówić o tym, bo ja bym momentami wręcz chciał się tym wszystkim podzielić, ale są tematy, o których po prostu nie, nie można mówić i na pewno to nie miało nic wspólnego z tym, że ktoś mi groził albo coś ode mnie chciał złego.
Wiem, o co chodzi. Okej, ale jesteś osobą publiczną, rozpoznawalną, nie jesteś dziennikarzem T V N-u ani Polsatu, za którym stoi jakiś dział prawny, że no, nikt nie dotyka takich osób, no bo wiadomo, że skończy się to, skończy się to nieprzyjemnie w sądzie. Nie mamy takich, nie mamy ze sobą działu prawnego, nie pracujemy w korporacji i tak dalej. No jednak jest to ryzyko, że ktoś kiedyś na ulicy nas spotka, nie podoba mu się na przykład twój wywiad z Denisem, czy mój wywiad z kimś tam, no i do takich sytuacji może w przyszłości dochodzić. No i to chyba trzeba o tym zacząć głośno mówić, bo nas też spotkała taka przykra sytuacja. Właściciel Royal Division y, powiedział, że przyjadą do mnie chłopaki z miasta z Wrocławia, zna mój adres i y, wyprowadzę się z Wrocławia. I właśnie o tym chciałem z tobą porozmawiać, co ty o tym sądzisz.
Tego nie śledziłem akurat, więc mam nadzieję, że ty jesteś dziennikarzem, masz prawo pracować i nikt nie ma prawa cię za to karać, więc że doskonale sobie z tym poradzicie. Yy, natomiast jeżeli chodzi o moje życie i robienie wywiadów, no uważam, że ktoś, kto by miał cię atakować za robienie wywiadów freak fightowych czy z zawodnikami, no musiał być kompletnym świrem. Yy, Co prawda zdarzyła mi się taka sytuacja w życiu, ale to nie przez to, że komuś się nie podobały wywiady, tylko po prostu kiedyś miałem sytuację, że ktoś chciał yy, pobić się z kimś związanym z M M A.
Mhm.
I już nie pomyślał o tym, że to dziennikarz, nie? Ważne, że był ten przedrostek M M A.
Okej.
Yy, natomiast yy, dosłownie na całe życie, wiesz, na ten konflikt, na ten kontakt z widzami, gdzie yy, no jednak nie ukrywajmy, w tym takim przedziale wiekowym od piętnastego do trzydziestego roku życia, no to naprawdę bardzo duża część osób cię rozpoznaje i cię kojarzy. No to miałem takie incydenty dwa, że ktoś był dla mnie niemiły z powodu mojej pracy, a tak to zawsze jest tak, że każdy się cieszy, każdy jest uśmiechnięty od ucha do ucha.
Mhm. Jeszcze wracając do twojej sytuacji, to z twoim zdrowiem jest już wszystko okej?
Tak, wszystko okej, tak jak widać, jest wszystko dobrze. Po prostu wtedy, tak jak mówiłem na wywiadach, na moim live'ie, miałem bardzo spuchnięte wszystko i dlatego stałem bokiem. Jeżeli ktoś chce zobaczyć dokładny fragment, to Rewo nagrał kawałek tego live'a i też chciałem powiedzieć, że bardzo dziękuję, bo zrobił to profesjonalnie, nie wyciął nic z kontekstu, dał całkowicie moją wypowiedź, więc jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi i będzie pytał w komentarzach, to właśnie u niego na kanale.
U dentysty byłeś. Na wyrywanie zęba.
No gdybym był u dentysty, to bym o tym powiedział, bo ludzie, właśnie to mnie trochę w internecie szokuje, że ludzie tak łatwo dopisują sobie historię, że traktują tych ludzi, którzy tu są os- normalnymi osobami, jak osoby z serialu.
Mhm.
Na zasadzie, że można się pośmiać, powygłupiać, o, może sobie botoks zrobiła, może coś, no nie, no tak życie nie wygląda.
A chciałbyś kiedyś o tym opowiedzieć, jak już wszystko będzie wyjaśnione?
Może kiedyś, ale wiesz co, bo to jest taki temat, który u nikogo nie wywoła uśmiechu na ustach, tylko raczej yy, nic, nic fajnego.
Ja się uśmiecham, bo ty się uśmiechasz, tak?
Nie, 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 chodzi mi tylko o to, że yy, można gadać o fajnych rzeczach. Jakby to była jakaś zwykła bójka, gdzieś się z kimś bił, to bym o tym chętnie opowiedział.
Dlatego...
Znaczy chętnie, po prostu mógłbym o tym opowiedzieć, natomiast tutaj no, no nie, no nie, no są rzeczy, które nie są fajne do opowiadania nawet.
A to jest taka kwestia, którą warto gdzieś tam poruszyć, żeby to się więcej gdzieś tam nie powtarzało, czy w ogóle nie powinien, czy w ogóle nie chcesz o tym mówić, bo nie warto o tym wspominać?
Yy, bo na razie na pewno nie mogę i, i na razie nie chcę. O.
Okej, super, to byś nie miał więcej takich przykrych sytuacji.
Znaczy na razie nie chcę o tym mówić, ale bo to jest tak powiązane. Ale kiedyś, kiedyś może, może do tego dojdziemy.
Dobrze. Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.